LEDowa lampa sygnalizacyjna. Już nie musisz martwić się, jakie zasilanie lampy ma napęd. Proxima posiada w swojej ofercie lampę sygnalizacyjną, którą można zasilić niskim napięciem od 12 do 24 V prądu stałego lub zmiennego, albo napięciem sieciowym od 85 do 265 V. Zabrania się jednak zasilać lampę oboma napięciami jednocześnie. Zamiast standardowej żarówki w lampie zastosowano 6 potrójnych diod LED, które emitują światło widoczne nawet w bardzo słoneczny dzień. W lampie wbudowany jest przerywacz z możliwością jego wyłączenia za pomocą zwory, w przypadku gdy przerywacz wbudowany jest w płycie centrali bramy. Ponadto lampa posiada wbudowaną antenę poprawiającą zasięg pomiędzy pilotem a odbiornikiem na częstotliwości 433,92 lub 868 MHz. Lampa przystosowana jest do montażu np. na słupku, jednakże w ofercie znajduje się dedykowany do niej uchwyt kątowy, który daje możliwość usytuowania lampy np. na ścianie budynku. Więcej informacji na proxima.pl.